Witam was w moim prezentacji serwera. Jest ze mną
Piorun 095.
i...
I Mati Z0.
No, i będziemy przedstawiać wam w tej serii serwery.
Mati Z0.
Tylko czekajcie, ja tutaj zrobię sobie tutaj, żeby mi nie lagował serwer. O, dobra. No i teraz zwiedzamy. Chodź, najpierw pokażemy sąsiadów naszych i nasze domy. Chodźcie tutaj. Wejdziemy w portal. Serwer ogólnie jest fajny.
Dobra. Tak, bardzo. Podoba mi się.
<laughs>
Ła, gdzieś wpadłem.
Żebyście się nie pytali, skąd ma tego kurczaka, diament znalazłem na spawnie. A że wpadł. Pokażę wam nowego skina. Wum. Idziemy.
Gdzie ty jesteś, Kacper?
Tu. Czekajcie. A tu jesteście. Dobra, chodźcie. Chodźcie. Jak widzicie tutaj
Nie widziałem cię.
niektórzy się tutaj rozbudowali, a niektórzy nie, jak tutaj widać po jednym.
Ja tam mam taką skromną chatkę i mi dobrze.
No bo dopiero teraz weszli na serwer.
A ja mam trochę większą chatkę i mi się podoba.
A ja mam największą i najlepszą.
Wcale, że nie.
Nawet admin, no jak nie, ej, nawet admin mi pisał prywatną wiadomość, że mam zajebisty domek.
Nieraz na moją chatkę wołam rodziców.
Tak, a ja zaraz zdechnę z głodu.
Chcesz steka?
Proszę?
Steka chcesz?
No to weź daj, ale nie w wodzie, nie w wodzie. No tak, ale nie w wodzie.
No chodź tu, bo... No chodź tutaj leży. Ej!
Dobra, ja już mam.
Dobra, no to...
Ja, żeby było lepiej, założę sobie dynię na głowę.
A ja tutaj wyrzucę diament.
Tak, bardzo pięknie wyglądasz.
Bardzo pięknie. Dobra, chodźcie, musimy szybciej tu znaleźć nasze domki. I przy okazji pokazać tutaj, kto tu jest. Skrzynia Huberta. Ej, czy czasami to nie jest twoja chata?
Kogo?
A, dobra, teraz chwila. Przepraszam, na chwilę się zamyśliłem.
Nie no, ściągam tą dynię.
Chodźcie. Albo nie, dawajcie wszyscy home, wpisujemy i od razu będziemy w chacie.
O. Ta.
O, jest.
I
Dobra. O, jestem I dobra, no już wam przedstawiam.
Kacpraszek, czekamy koło twojego domu.
Tutaj to jest moja chatka. No tutaj wygląda skromnie, tutaj kibel, tutaj skrzynia. Takie tutaj, o. Tutaj takie do enchantowania, tutaj takie ładna, skromna chatka.
Ty, ej!
A tutaj mam magazyn, tutaj jest cenne itemy, czyli patrzcie, ile mam diaksów.
Kacper!
Tak?
Kacper!
Słucham.
Jak to wpisać? Bo ja, słuchaj, jestem pierwszy raz na tym serwie i jeszcze się tak nie obcykałem. Co wpisać, żeby wejść do tej chaty?
A napisałeś set homa?
Jak?
Set homa zapisałeś sobie na działce?
Ej, Kacper, otwórz mi drzwi.
A gdzie ty żeś na moją działkę wyszedł?
Poczekaj.
Aha, jeszcze mojej działki wam zapomniałem pokazać.
<laughs>
Tutaj mam taki skromny basenik. No, dopiero dzisiaj go wybudowałem. Tutaj taki zamek, taką wieżyczkę jakby. A tam na górze jest taki... Zaraz wam pokażę. Taka wieża obserwacyjna.
Ej, słuchajcie! Ja jestem na spawn.
No słucham. Na spawnie? No to idź tam do chaty.
Ty, rzucają diamentami! Dawaj, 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 dawaj,
A
Na spawna
dawaj.
teraz...
dajecie! Na spawna, na spawna, na spawna! Je. Kto? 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 Gdzie? Czemu?
Dobra. Już mam, już mam, już mam. Jest, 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 jest.
Kto sypie diamentami? Kto? Kto?
<laughs> Od razu wszyscy.
A, już się sypie.
Kto chce dirta?
Tamten sypał.
Proszę łapać. Łapa dirta. Tylko...
Ten, w tych takich spodniach. Ej, w tych takich diamentowych spodniach.
No, ale ma spodnie.
Tamten.
Spodenki ma.
No, no dawaj, grożę ci mieczem.
Ty, mam stak diamentów.
O, mamy super bohatera, patrzcie. Ui, poleciał. Patrzcie, super bohater.
Zacha!
Dobra, włazić do portalu mi się nie chce. No suń się. Wszyscy teraz naraz, nie?
<laughs> Dobra, pojedynczo.
No patrzcie, wszyscy. No wyjdź!
Chyba nie działa.
No nie działa. Weź stąd możesz wyjść.
Tak,
To może...
Ale możemy iść na pieszo do naszych chatek.
można iść schodami. Tak, schodami.
<laughs> Stary, niezawodny sposób schodami.
No. Gdy winda nie działa, trzeba iść.
<laughs> Na pieszo.
Schodami.
Idziemy, biegniemy sobie do domku, biegniemy sobie do niego.
Ty, ale weź, mam stak diamentów.
Kurde, tepłem się do góry!
<laughs>
Dobra, już jestem na dole.
Kiedy winda nie działa, to później zawsze zadziała.
Ja.
Co to miało być? Sfailowałeś cały odcinek, wiesz? Nie no, żartuję, jeszcze nagrywam, nie? Cały czas jest włączony fraps. O kurde!
Ała.
Demać.
Przepraszamy za usterki.
Czekaj, czekaj. Wszyscy z gangu do domu, jeżeli... Nie wiem.
A
O, dziura w domu.
Co to?
ty, wejdź.
Chodźcie tutaj, tu jest dziura.
Dziura w domu!
O, ale fajny dom.
Ja.
Jeszcze tutaj nie byłem, wiecie? Ale ktoś chyba działkę sobie nie wykupił i jest zbombardowana. I czemu tam jest bedrock?
Bombardujemy działkę?
Bombardujemy działkę.
Ale skrzynię zablokowali.
No, bo jak skrzynię postawisz, to od razu ci się blokuje.
A ja bombarduję działkę.
Dobra, ale weźcie, chodźcie do naszych chatek.
No tylko, że teraz ja nie wiem, gdzie to by było.
A Hubi wie, Hubi wie.
No ja wiem.
O, tędy, tędy, przez tą chatkę przechodziliśmy, nawet wiem już.
Ej, ale weźcie, poczekajcie, bo mi się zaraz jedzenie skończy.
Mi też. Coś, chodź, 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 chodź. Coś dam tutaj.
Normalnie chodzimy, okej?
A nie masz złotych jabłuszek? Tych, co ja ci dałem?
Ja mam przy sobie jabłka.
Nie, ja sobie schowałem je do skrzyni.
Aha, to wszystko masz w skrzyni, no dobra. A zaraz wam pokażę ich chatki.
To weź, musimy szybko dojść do domków. Ej, ja za jedną...
Na speedzie?
Słuchajcie, weźcie, już nie sprintujemy, okej?
Ja nie sprintuję, bo nawet nie mam czym.
Ja sprintuję.
No bo, no tak, bo ty jesteś...
No to nie masz się sprintować.
No ja nie mogę, bo ja nie mam tego, żarcia. Idziecie, idziecie. Kurde, ale mi teraz się zawiesiło. Ło.
Dobra, ja już znam dalszą drogę. Chodźcie za mną.
Ała.
A jeszcze chciałbym przedstawić widzom jedną rzecz. Będę nagrywał serię z Minecrafta Hardcore'a. Ich może za, nie wiem, w piątek wyjdzie pierwszy odcinek z Saints Row. Tyle do powiedzenia.
A będziesz to sam nagrywał, czy z kimś?
Hardcore'a sam i Saints Row'a też będę sam, ale mogę nagrać jakąś serię z multiplayera, tylko nie wiem.
No to dawaj, może na... No to...
Zgubiłem się,
Za chwilę
Ej!
a ty?
jak idziemy, to pokażę wam mój domek.
O, już jesteśmy, dobra.
Ej! Ty jesteś ten, Hubi! Gdzie ty jesteś?
No gdzie ty jesteś? Gdzie ty żeś polazł?
Ty, ja już wiem, ja już wiem.
A tu jest. <laughs>
Nie do ciebie!
Poczekajcie na mnie! Ej, poczekajcie na mnie!
O, i już wam przedstawiam, ja nagrywam, to więc ja przedstawiam. Tutaj jakiś debil sobie wybudował. Dobra, tutaj od razu na pierwszy ogień idzie chatka Matiego,
On nagrywa.
Nie,
tak wygląda jego chatka. Taka skromna, malutka.
ja sobie taką po prostu...
Tutaj ma takie, jeszcze dywanu się nie walnął ani żadnej podłogi, bo dopiero jeden dzień gra na serwie.
Ale ci...
Ale już ma diamenty, patrz ta.
A teraz przedstawiam wam.
A tutaj jest chatka Pioruna 095, czyli Huberta. O, my już z nim gramy trochę dłużej na tym serwerze, nawet z 2 dni czy z 3.
Otwieram drzwi.
No i zaraz odwiedzimy. Tutaj ma taki dywan, który obsikałem. Nawet widać, że jest żółty.
Mam tutaj schody na górę.
Tutaj ma dwa podwójne łóżko.
Tutaj mam ładnie.
Tutaj otwórz balkon. Otwórz balkon.
I balkonik. Malutki, skromny balkonik.
O. Tutaj ma stół do enchantowania, który mu dałem.
Bardzo skromnie.
Bo kupiłem aż chyba 3.
Jeszcze wam pokażę mój strych. Niedokończony stryszek.
To ma być strych.
Jest w budowie.
No właśnie.
Ej, słuchajcie, gdzie wy jesteście?
U Huberta w chacie na strychu.
Dobra, ale weźcie mnie, otwórzcie.
<laughs>
No Majki!
Michael.
O.
Do kogo ty gadasz? Go tu nie ma.
A teraz schodzimy po schodach.
Delikatnie.
Ej, no weźcie mi, otwórzcie drzwi!
Ej, wiesz, czy mi się kojarzy ta rura na klatce schodowej?
Pokażę wam na dworzu. Pokażę wam na dworzu.
Ej, cicho.
Jezu.
Ej, otwórzcie mi drzwi, Piotrun!
Wiecie, że ta rura...
Ej, otwórz mi drzwi!
<laughs> Otwórz mu drzwi. Ej, patrzcie, Hubert tutaj uprawia striptease, patrzcie na tej rurze.
Dobra.
<laughs>
<laughs>
Gdzie?
Tutaj striptease.
Pokażę wam moje pole.
A tu jest jego pole właśnie, które ja zawsze deptałem.
Chodźcie, pokażę.
Ej, co to za gościu w diamentowej zbroi?
Tu jest moje drzewo,
No,
Się nazywa Majki 90.
a tu jest moja tutaj.
no to mój brat tutaj se łazi, ej, w dupie go mam. Później też pokażę jego chatkę, była umowa. Otwórz mi farmę! No otwórz farmę!
Nie, bo mnie wszystko podepczesz.
Nie, nie podeptam.
Ale cię zaraz pije.
Otwieraj, chcesz być na wizji? A nawet nie mogę! Za mały sufit żeś dał.
<laughs>
No, za mały sufit.
Ej, nie zamykajcie mnie.
A teraz pójdziemy se popatrzeć, jak mój sąsiad się ładnie tutaj wybudował.
No i teraz wchodzimy na drzewo.
Tutaj sąsiad, tutaj sąsiad.
Czekaj, ja muszę stąd wyjść.
Ale mnie bije głód. Głód mnie bije. No to tak tutaj wszystko wygląda, tak se tutaj...
Ja się wspinam na moje drzewo,
Kto wpisał home bez ukośnika?
Jakiś Majki 90.
A teraz wam pokażę moją wieżę obserwacyjną, w której nikt nie może wejść. O, i tam widzimy pioruna, który sobie chodzi po drzewie.
a ja jestem na moje drzewo. Jej, ja jestem na drzewie.
Tarzanie jeden.
Ty, tam jakieś jabłuszko leży, jabłuszko leży.
Tarzan!
To bierz, bo to drzew leży.
Moje.
A teraz zeskoczymy do basenu. Albo nie. Się zabije. Albo dobra, będziemy ryzykanci, będzie hardcore. Jeżeli nie wtrafię, nie będzie serii z hardcora. <laughs> Nie no, ja se robię.
Obejrzę sobie, jak skaczesz.
A gdzie ty w ogóle masz ten basen?
Bo to dalej. Nie widzisz? Przed zamkiem.
A! Ale mały.
Lecę! Trafiłem w zamek.
Lecę, bo chcę.
Dobra, jesteśmy na spawnie. Tu gościu w jakiejś sikierze diamentowej. Tutaj ktoś jeszcze ma mieczyk diamentowy. Chyba diamentami będzie rzucał. Tak, diamentami będzie rzucał. Nie, nie. Jezu, gdzie? Dobra, to chyba na tyle w tym odcinku. Zapraszam na kolejne serie z moich i kolejne odcinki, więc żegna się z wami, jak zwykle, Kasperaszek. No nie Kasperaszek, TheGiftenRow. O, TheGiftenRow się z wami żegna i...
Piorun 095.
Czyli...
I Mati Z0.
Hubert. Hubert.
I...
O, Madzia jest z diamentami. Czekajcie, takie zdjęcie sobie pstrykniemy tutaj z nią. Madzia, jesteś na wizji.
W moim basenie utknąłem.
Ej, słuchaj!
Madzia, na wizji jesteś! Madzia, na wizji jesteś. Wii.
Kacper!
Czekaj, zdjęcie sobie z nią zrobię, czekajcie. Tutaj, cyk. Zdjęcie jest. Madzia, na wizji jest ze mną.
Jakbyście pytali, kto tak chrapie, to to Mateusza pies.
O, skacz i baw się. Ej, co to ma być? Skacz i się baw.
Ej, słuchaj, Kapi!
Wii! Ale żem walnął. Czekajcie, homa. I te odcinki nie będą takie długie, więc ja się już z wami żegnam, to cześć.